Jest to będzie pana noc Po sobie bojownika moc I do tańca porwi wreszcie ją Gdy anioły śpią ci wow! Dziś jeżały sobie bilolej Więc na się będzie trochę lżej Jest po płynie mi serca śpiew tej wolności zew dziś śmiało na jej boskie ciało Gdy szczęka opada Ciebie przechodzą żenice jak dzisiaj przyczynę masz blask. zacie terminy, zasadzki winy. Koniec tygodnia, tu tuż a później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana na noc. ci sobie boją i kamoc i do tańca porwi kreścieją, anioły śpią. Wow! Nie sobie bilolej, za duszy będzie trochę jej niech popłynie z głębi z serca śpiew Tej wolności zep, tej wolności zep.